Now he's thinking about me.
Gdy wystrzelą już bąbele,
Trzeba patrzeć pod kapselek.
No bo wygrać jest nadzieja domek. Nad jeziorkiem w Kniejach. Kapselek zrywasz i domek wygrywasz.
Kup Łomżunie bez gadania. Są trzy domki do wygrania.
Ten lifting wciągnie cię bez reszty!
Dawaj do nas. Trzymajmy się razem. Zbyszko.
Z Capri Sun pyszną zabawę masz zawsze pod ręką. Zasmakuj mocy owoców z każdym łykiem napoju Capri Sun. Capri Sun, ten smak to fun.
Clubcard oszczędza pieniądze. Teraz Clubcard. Persil działa w żelu tylko za 13,89, a w działach FNF 25% wydaje się na wszystko. Odzież, obuwie i akcesoria. Tesco.
W ekipie Lorenz to Crunchips rozkręca imprezę. Jest Crunchips? Jest impreza! Poczuj letni vibe z Crunchips Summer Edition i najlepszą ekipą. Lorenz w naszych rękach, a w waszych impreza.
Dzięki opcjonalnej usłudze weryfikacji na Vinted artykuły luksusowe są sprawdzane pod kątem autentyczności, pozwalając na zakupy ze spokojną głową. Sprzedawaj produkty premium bez opłat na Vinted.
Bo najtańsza sobota w Biedronce to okazje najlepsze pod słońcem.
Tylko w tę sobotę morele na wagę 9,99 za kilogram oraz filet z piersi kurczaka pakowany próżniowo Kraina Mięs Megapaka 15,99 za kilogram po wyświetleniu oferty w aplikacji. A do tego ser żółty salami w plastrach Światowit 800 gramów 17,99 za opakowanie. Najtańsza sobota to dobry powód, by iść do Biedronki.
Nawet pół żubra wystarczy, żeby go docenić.
Kiedy żyjesz w ciągłym biegu, dobrze mieć pewność, że możesz się bezpiecznie zatrzymać. Wybierz klocki i tarcze hamulcowe Bosch. Dla nas liczy się Twoje bezpieczeństwo.
Jak sobota to...
Sześciopak Coca-Coli lub Coca-Coli Zero w puszkach 330 ml za złotówkę.
Za złotówkę?
W Lidlu sześciopak Coca-Coli lub Coca-Coli Zero za złotówkę. W tę sobotę zrób zakupy za minimum 199 zł i odbierz sześciopak Coca-Coli lub Coca-Coli Zero za złotówkę.
Wspaniale jest patrzeć, jak dzieci rosną. I rosną. I rosną. Tak samo jest z oszczędnościami. Zbliża się termin wykupu Twoich obligacji skarbowych? Zamień je na nowe, a oszczędności będą rosły bez przerwy. Sprawdź termin wykupu swoich obligacji. Możesz je zamienić w punktach sprzedaży obligacji skarbowych w PKO Banku Polskim lub na obligacjeskarbowe.pl.
Kinder Bueno. Spraw, by chwila była bueno.
Konkurs. Wygraj bilety na letnie festiwale i upominki od Kinder Bueno. Szczegóły na kinderbueno.pl.
And dream came true for you. Soft skin and that perfume for you.